Strony Klaudia.
I Patrycja.
W dzisiejszym odcinku będzie taki trochę inny, bo będzie to prawda czy wyzwanie. No to zaczynamy.
Ty pierwsza.
Czemu ja? Ty pierwsza.
Nie, ja pierwsza.
No, ty pierwsza, dawaj.
Okej. Pocałuj ścianę.
Dobra, to wezmę kamerę. Czekajcie. No, zrobiła to. Wypełnione zadanie.
Raz, o.
Ona ma imię. Kogo kocham? Mojego chłopaka, ale nie wymienię jego imienia. Masz. No i ją, moją siostrę.
Skocz na, skocz na łóżko. Gdzie to
A idziemy. Poczekaj. No, teraz. Dobra, już. Wypełnione zadanie. Jak coś, to my mamy pomieszane i pisałyśmy. Ja nie wiem, co ona pisała, a ona nie wie, co ja pisałam, więc...
No.
Dobra, no. Teraz ja, tak?
Tak.
Zamkniętymi oczami losujemy jak coś.
Za późno.
Zatańcz... O Boże, szejki. Zatańcz szejki. Dobra, to muzykę trzeba włączyć.
No, chodź nasze szejki.
Dobra. No, nie widać.
Widać.
No. No już.
Co?
Od dzisiaj... Od dzisiaj ten filmik będzie najgorszy filmik na YouTubie.
No teraz ja.
To jest chyba to, co ja myślę.
To jest moja. Kocham się koniecznie.
Walnij się.
Kontumierzem.
Masz.
Okej, już.
Takie spoliczkuj się. Co?
Aha, pusta, dobra. To jest coś twojego chyba. Czekaj.
Spoliczkuj się.
Już.
Czekaj, chcę sprawdzić. Okej, nic.
Jak coś, to niektóre się powtarzają, bo nie wiem, co pisałyśmy. Dobra, no, patrz. Teraz spróbuj.
Boję się. Walnij się pod tym, że to już było. I się już walnęłam. Więc jeszcze raz. Zatańcz jak na imprezie.
Dobra, zacznij, dawaj.
Włączcie muzę.
I długo, i tak sexy.
Nie mów tak.
To jest na imprezie takiej, nie na dyskotece szkolnej. Dobra, możemy powiedzieć, że wypełnione zadanie, bo zrobiłabym to lepiej, ale okej.
No bo ja nie chodzę na imprezę.
O, dzisiaj ten filmik jest najgorszy na YouTube. I tak go wrzucę. Teraz dawaj. Teraz ja.
Teraz ty, teraz ty.
Boję się.
Zjedz. Czekaj. Zjedz paluszka.
Pokaż to. Jakiego paluszka?
<laughs> No paluszka.
A, to daj mi. Wypełnione. Dobra.
Pod całą ścianę też było. Pod całe okno. Kupię zadania.
Czekaj, nie widać cię. No. Dobra, wypełnione.
Teraz ty.
Nie. Nie.
To jest twoje.
Co? Ugryź? Nie. To było dla Patrycji.
Ugryź co?
Nic. Yy, co napisane?
Czym lubisz? Czym, a czy mnie lubisz?
Yy, tak, lubię. Teraz tak. Zamknięte oczy.
Kogo kochasz? Hmm. Mojego chłopaka. Kogo kochasz? Znowu to samo.
I ja rzucam sprawę. Sz, szklana... Czy, czy, czy lubisz szklanki?
Czy ja lubię szklanki? Nie lubię szklanek. Dawaj.
To jest twoje. Czy lubisz cytrynę? Tak.
Ja takie coś pisałam? Nie, to jest dla ciebie, to jest dla ciebie.
Nie, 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 to jest
Nie, puść. To jest dla ciebie. Przepraszam, ale to jest niespodzianka dla Patrycji. Ona musi to w końcu wylosować. Co?
I mo, i moknij.
Czekaj.
Cmoknij.
Cmoknij korek. Jaki korek? A, ten korek, o to mi chodziło. Już. Jestem nienormalna.
No tak trochę.
Musisz teraz to zrobić.
Pocałuj ścianę. To już było.
A nie, to już było.
Zatańcz szejki. O, ale to już było.
No ale ja wpisałam dwa. To jest to? Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
Już.
To było szybkie. <laughs> Co to było? Ej, ten filmik serio jest jakiś nienormalny.
No to jest.
Twoja, nie doczytam się.
Pocałuj szafę.
Serio? Ale którą?
Szafę, a nie szafkę.
Mm. Już.
Teraz ja. To jest moje. Lubisz Gracjana?
To już było. Masz.
Szkacz, sko skocz na łóżko.
To już było.
Nie, to było w poprzednim.
Nie, nie było. Nie to, nie to.
Ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to.
Nie, bo tamto i tak tam ty będziesz musiała zrobić.
No nie!
Masz to. Zostało jedno? Jedno. Zje cytrynę.
Ugryź.
Idź po cytrynę. Idź po cytrynę, szybko. Dobra, zaraz wraca. Będzie musiała ugryźć cytrynę. Sorry, ale ja nie mam takiego czegoś, żeby wiecie, yy, jak pójdziemy gdzieś, no to coś będziemy musieli zrobić, no to... <clears throat> Jeśli ten filmik będzie wam się podobał, to dawajcie y, łapkę w górę, to będziemy jeszcze dodawać prawda czy wyzwania.
Same same kawałki cytryny.
O Jezu, jaki kaszel. Całą musisz zjeść. Jeszcze, jeszcze zostało ci szybko, Patrycja. Zostało ostatnie, prawda? Czy wyzwanie? Całe wkładaj do buzi. Co?
Skocz na parapet.
Serio? Dobra, tego nie wykładaj. Dobra, to w dzisiejszym odcinku to już koniec. Dodamy te, jeszcze dzisiaj dodamy filmik samo wyzwanie. Dobrze, to bye! Dawajcie łapki w górę i subskrybujcie mnie. Okej, to kocham was.